Chłopaki pamiętają.
Mati! Wierzę w ciebie.
Nie, spadnie mu koło i...
Nie.
O!
Tak!
Jest!
G T A. Kurwa, kto ma taki sam kolor jak ja?
Bardzo mi się podoba. Ja mam czerwony.
Ja mam biało-czarny.
Nie, Mati, ty masz, ty masz pomarańczowo-czerwony.
No, a ty masz cały czerwony?
A ja mam... No, jest calusieńki czerwony.
Nie, ktoś ma też pomarańczowo-czerwony.
Kurwa. Trójka ma takie same.
Foorman.
Aha. <laughs> Super!
Uwielbiam, jak kurwa się tak pchacie, nie?
Się pchamy.
A!
Ała.
Mushroom, mushroom!
Kurde.
O kurwa.
Ju, już Manoyek się odpalił, ja tu widziałem po prostu.
No, ale sam jest najbardziej prawilny przecież.
Co zrobił?
Już nie jestem. Pierdolę to.
<laughs> Ju, już się skończyło.
A, z nową pasję.
Jaką? Zabijanie? Ludzi? Niewinnych?
Lepszych od ciebie?
Kappa.
Kappa.
Nie mogę tam podjechać. A, dobra, podjechałem jednak.
Outplayed, kurwa.
Co się stało?
Kurwa, poturlał na krańcu samym.
Ale udało się, ty!
O kurwa.
O, ma Mattyniu. Myślałem, że już wszyscy ukończyli tam, ale...
No hejka. Co się stało się?
Elko. Będzie The Great Space Coaster.
Wy. Ej, Mati.
O, to brzmi jak całkiem fajna mapa.
No.
Tak, to brzmi jak całkiem fajna mapa.
<laughs> Całkiem przyjemna mapa. Bez zabijania się.
O Jezus.
Tak, co ty kurwa wierzysz?
A te rakiety tylko są dla zabawy tutaj. O kurde, wy tego boosta ogarnęliście, widzę. Wow.
Ale mnie wyjebało szybko gdzieś.
<laughs>
No.
Hello. Każdy, jak każdy za każdym. I ma Manoyek użyje rakiet, ja to czuję po prostu.
No,
O! No, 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 no.
no kurwa.
<laughs> Wywalił się chłopaszek.
Fuck me.
Co się stało?
Mat, no co ty zrobiłeś?
Co się stało?
Ej, rzeczywiście, po lory...
Po, po czym?
Rollercoasterze. <laughs> Nic, nic, nic nie mówiłem. Nie! A, chyba zdobyłem tego checkpointa.
Co?
Ej, zarąbiste!
No nieźle.
Fajny wyścig, to?
Fuck me.
Kurde.
To jest roller coaster.
Byłem na takim.
Fajnie.
Ty, fajne.
Dzięki.
O Jezu, ja był, ale trudno, ja się boję, że spadnę z tego, tak jakby, nie wiem. Aha, oczywiście już jakiś śmietnik. Pewnie Mattyniu, śmieć.
No.
A, Manoyek, przepraszam, przepraszam.
Ja pierdolę, nie wierzę.
W ogóle... W ogóle w wagoniki uderzyłem.
Ty rozjebałeś wagonik.
No, bo trzeba z drugiej strony pojechać.
Nieprawda. Można było też z tej.
Można było?
No.
Tylko, że no to jest takie mech trochę, imo. Ale...
Okej, <laughs> okay, widziałem ten... Jak się wysadziliście. Ty, spoko. Nawet nie wiedziałem, że w G T A coś takiego jest. Tak, majojek. Przynajmniej tak mi pokazało.
A to nie ty przypadkiem do mnie strzelałeś, Flothar?
To coś ci źle pokazało.
Ja nie, nie, coś ty, ja w ogóle nie
Dokładnie.
Kurwa, Flothar zawsze strzela, a potem wszystkich namawia przeciwko sobie.
wyciągnąłem broni. Nie, nie, nie strzelałem i mówię całkiem serio.
No dobra, wszyscy cię już znamy.
Szmato ty.
Wszyscy cię szanujemy.
Dobra, Mattyniu, teraz, teraz będę tylko na ciebie polował, bo ja w siebie nawet nie oddałem strzału jednego, rozumiesz?
No i dobrze, kurwa. Tak,
Ja...
Ani jednego strzału.
strzelałeś we mnie, chyba widziałem.
Do Polaka widziałem, do Polaka.
Nie, nie strzelałem, serio, nie strzelałem w ciebie.
Do Polaka.
To Ma- Manoyek w nas strzelał.
Nie strzelałem!
Ty szmato najgorsza.
On chce nas poróżnić, przepraszam, Michał.
Właśnie wy, kurwa, jakie... Wy jeszcze ze cipki poliszcie, kurwa.
No i policzymy
Chyba swoją.
Kółko wzajemnej adoracji się znalazło, ty.
sobie i co?
Nie strzelałem, to nie strzelałem.
Gdzie ty jesteś? No, <laughs> nie strzelałem. Dobra, oboje pewnie mnie, we mnie strzelaliście, a teraz...
Tak było.
Ja pierdolę, no ja jestem najgorszym graczem.
Mattyniu, ty szmato najgorsza, nienawidzę cię, jak cię spotkam.
No właśnie.
Jak to wyszło?
Jak to okrzydło z worka.
Ja cię!
Super. O kurde, jakie... Wow.
A co, co ty mu zrobiłeś? Ja nawet nie widziałem.
Tak idealnie go wybuchłem.
Wysadził mnie po prostu.
O, końcówkę masz.
Kamer...
Yamate!
Ja mam... nie.
Jamantę?
A ja nie. O, to jest kurwa jakaś...
Kto tak po jaka...
Dobra, do boju.
<laughs> Do boju.
Jakieś świnie wy...
Ja pierdolę, kurwa.
Ej, co tu się dzieje?
Musiałem na budynek wjechać.
A.
Aha, co to kurwa było?
Co?
To, a to tak trzeba spaść!
Co?
Nie, nie o to chyba w tym wyścigu chodzi.
Kto? Co za debile tak zjeżdżają na dół?
<laughs>
No, my chyba.
Kurwa!
Ty przeżyłem!
Co za Yamateno?
Wow!
Jaki, jaki mistrz!
Dobra, tylko by, byle zaliczyć tego checkpointa i tyle.
Dobra.
Wow.
No nie, no nie wierzę, że spadłem na sam dół, a checkpoint jest na górze. Jak mogę wjechać na górę?
Jak to? Nie, nie ma na górze checkpointa. No, aha, chyba że ty tam jesteś dalej już.
Jest. No jestem dalej, bo przejechałem przez to, ale spadłem na dół.
Um.
Du, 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 du.
Hej! Wpadłem w kanał!
To czyli nie, czyli jestem znowu gdzieś kurwa na szarym końcu, bo <laughs> się zjebałem z drogi.
Obey your...
Ja pierdolę.
Ej, ta mapka była tak łatwa, że aż pluję na nią.
I taka muzyka zawsze była, taka, taka na gitarce. Nie.
Andrzej Duda.
Nie, no taka jak wzywali tych Power Rangersów.
Aj, nie znasz się, nie oglądałeś Power Rangersów.
Go, o i tam było go, go, go.
Go, go Power Rangers!
No i taka muzyka była fajna, na gitarze takiej elektrycznej czy jakiejś tam.
Fajnie, super, ten boost był taki przydatny.
O kurwa, ale za blisko.
A teraz ma być film, nie? Power Rangersów.
No, to jakiś ma być.
No.
Nie, nie oceniam.
Kurwa, nie wiem jak to trzeba zrobić.
O kurwa.
Wyhamować, nie? Na tym elemencie. A, ja przeleciałem obok tego po prostu.
No kurwa, no...
Okej.
Przepraszam.
O. O kurwa, ale bym ci przyjebał najchętniej teraz, kurwa. On stoi, kurwa, z rakietnicą i strzela do nas.
Co? Jezu, ale...
Ja pierdolę!
A.
Tilt, tilt, tilt.
Bo kurwa, ja rozumiem, jedziemy sobie i zabijasz, spoko, a nie, że wysiadasz, kurwa, i napierdalasz do nas z bazuki.
<laughs> I jeszcze stoi w miejscu, nie jedzie dalej z tym wyścigiem. Tylko po prostu nie wiem, co on robi.
O kurwa. Jebany, kurwa.
Jeszcze się cieszy takiej.
Karakan.
A chuj mu, kurwa, na imię.
Jebany furman.
Jebany Foorman.
Śmieć.
Śmieć.
Śmieć nad śmieciami po prostu.
O Boże.
Ale no nie spodziewałem się tego. Czegoś ta, takiego zachowania po Furmanie.
Nie po tak szlachetnym człowieku, nie?
Dziękuję, Manoyek, że pozwoliłeś mi przejechać. Nie wiem, czy to było przypadkiem, czy nie.
Nie, tobie pozwalam. Ty mi nic nie zrobiłeś.
Kurde, normalnie aż, aż dziwne, wiesz? Nie, nie mówcie, że będziecie się...
No to może jeszcze Manoyek się poliżecie po cipkach.
Zgnieciony jak robak, kurwa. Jak robak.
Dobra, ja chciałem być miły dla każdego.
Nie da się tak niestety tutaj.
Po czym się spalił?
Po prostu nie da się być.
No nie da się być, no.
Ej, no bo, bo co? Bo kurde was wywaliłem z bazuki, tak? I się mścicie.
Jak to tak? Nie, kurwa, Rudzielcu, nawet naucz się zabijać, kurwa, jak chcesz kogoś zabić.
Dobra. Okej.
Kurwa! <laughs> Co ja zrobiłem?
No spadłem, kurwa! Ja też.
I było okej.
Ej, ja jadę.
No i czemu wy jedziecie?
Jestem na górce, może dlatego.
Aha, dobra.
Kurwa, ja byłem na samym końcu, jakoś nie jechałem, a byłem na najwyżej.
Ej, chodźmy sobie pojedziemy tak w grupce.
No właśnie, tak, takie ziomeczki, jedziemy sobie na najebkę jakąś.
No.
Dlatego, dlatego nie poczekacie na mnie, tak?
Turi, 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 turi.
Chodźcie, ziomeczki, tutaj musimy pod górę podjechać.
Poczekajcie na mnie, chłopaki!
Pierdalaj.
<laughs> Zaczyna się ten... Nie... O.
Co to jakiś kosmos?
A, nie, nie, nie wiem. Nie wiem, co w ogóle się stało, ale spoko.
Nie umiem tam doskoczyć, kurwa, chyba.
Ale chcia, chciałem... Obstawiam, że to...
Ale to jest brzydka szmata.
Manoyek!
To jest Foorman.
No co, kurwa? Jesteś strasznie brzydki.
Co się odpierdala?
<laughs> Jak mu pocisnął.
Będziesz mi kurwa zabijał kolegów. Co ty, pojebał cię?
A!
A to Foorman we mnie strzelał, ty go zabiłeś,
Tak.
No tak.
Manoyek? O Jezu.
Tak, tak, no naprawdę. Ej.
Naprawdę? Nie, nie, nie wierzę jakoś.
Bo, bo uwierzę.
No.
Flothar, czekaj na mnie!
Dobra, mogę poczekać na ciebie, ziomeczku.
X-em, nie.
A. Chyba tak na, na singlu się
A ty czekaj na mnie. O Jezu.
Ja pierdolę.
dało, nie?
Wstań sobie spokojnie, usiądź.
Jebać ten motor. Chodź,
To nie
To jest
kurwa,
jest motor.
rower.
Manoyek, idziemy na spacer.
Ja pierdolę.
Dobra.
Będę szybszy, kurwa, niż jakiś jebany B M X.
Wziąłeś motor?
<laughs> No nie. Kurwa! Jebany B M X! No kto to kurwa wymyślił? Jest jakiś niedojebany kurwa chyba.
Ja też nie lubię strasznie.
Mapy na B M X-a.
<laughs> Propsujemy!
Najlepsze mapy na świecie. Najbardziej dynamiczne. Chociaż nie, najgorszą do tej pory mapą była ta z żółtymi samochodami. Moim zdaniem.
Z żółtymi samochodami?
No z tymi, z tymi klocami.
Aha.
Kurwa, to ty miałeś żółty samochód.
Aha, no tak. <laughs> Dobra, przepraszam.
Najebany.
Nie, nie pomyślałem tak.
Flothar ogar, kurde.
Nie pomyślałem tak w ten sposób o tym.
Bo ten caps lock jest tak niewygodny.
No, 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 no. Powinno być na jakimś E czy coś takiego. Dobra.
Na F jest chyba.
Ukończyłem niby. Uff.
No faktycznie, na F jest.
No jest.
Ej, serio?
Myślałem, że ktoś się nabierze z was. Nie wiem. O, już jest jeszcze, to jest końcówka mapy. Nie, w sumie? Tak. No, to jest końcówka. Wszyscy raczej powinniście ukończyć bez problemu.
Ja nie ukończę.
<laughs> Ten głos. <laughs> Ja już nie ukończę.
Bo ja nienawidzę, no.
O, ktoś, ktoś się odpalił. Kto to strzela? Ma- Mattyniu, to ty? Nie.
Dawaj, Mati, kurwa. Niż sfera.
<laughs> Chcę z rowera ci wpierdolić.
Dobra, nie, ukończycie wszyscy, easy.
A tam...
<laughs>
Ej, to jest tylko pięć sekund!
Czyli ta, takie mapki lubię.
Whee!
To jest to, co lubimy.
No.
Nie.
No, o, już wydaje się super.
No zajebista. Wiemy, że temu Furmanowi się nie spodoba, bo... Bo kurwa jest lamusem największym w tą grę.
Dobra.
Ale ej!
Nie, ej.
Spokojnie.
Nie, spokojnie. <laughs> Jak się wszyscy wrąbali. <laughs> Wszyscy przegrali.
Przepraszam, Mattyniu, że w ciebie uderzyłem, ale nie...
Nie, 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 to nie twoja wina, Michał.
Nie, ale to po prostu, ale to
Ale uderzyłem w ciebie.
No, no wybaczam.
dlatego, że ja w ciebie uderzyłem pewnie.
No, dzięki, Mati. O, kurde,
Ale jesteś...
A chuj w, z kierownicą.
no ta, takie mapki lub.
Ja pierdolę.
O co ci chodzi, ziomek?
Chuj! Co,
O
No ale...
sorki, to,
Boże.
Ale to, to jest piękne.
to mi się ten...
Te, te rage są piękne.
Mam nawrót tego.
Kurde.
Parkinsona.
Czego, kurwa?
<laughs> Parkinsona.
Ty jesteś, kurwa, Parkinsona.
Walczę na głupotę.
Ty.
Ty masz...
O, a.
Czemu tu leżą jakieś butelki? Koktajle Mołotowa tu leżą.
I butelki.
<gasps> Jadę. Dobra, stopuję.
O, Manoyek, udało nam się.
A właśnie, a na jakiej kamerze to robicie?
No.
Teraz zrobiłem na, na trzecią nawet i mi się udało. Na jakimś totalnym...
O, udało ci się?
Tak.
No to spoko, no to dobra, to ja też biorę trzecią, bo w sumie trzecia...
O nie, nie mów, że to jest ten typ.
Co ten typ tak ma?
No.
Że w drugą stronę?
No.
Kurde, no.
Kurde no.
Zium! Manoyek, jestem na twoim ogonie!
O kurwa!
A co, wy już zrobiliście to?
No tak, no.
A, no to super.
Ale teraz drugi raz będziemy jechać.
No.
A, a nie wiedziałem, że jest parę okrążeń, wiecie?
<laughs> Tylko widziałem, jeszcze mi się nie, nie zrenderowała do końca mapka i tylko widziałem dwa latające samochody.
Tak.
To pewnie ja i Foorman <laughs> tak obstawiam.
Ja nie furmanie.
Coś dachem.
Ty nie popełnia samobójstwo, przynajmniej u mnie.
Nie, dachem uderzyłeś w ten kontener w
A, bo da się to w kontener! A, <laughs> nieważne.
Co?
Bo to się w kontener się odbija i ten kontener cię odbija.
No ja właśnie ten, ja tak robiłem i mi nie wychodziło, ale jak się nie odbijałem od kontenera, to, to dałem radę spokojnie.
O.
Oj, z kimś się...
Ojej, no.
Przepraszam, Foorman, że...
No nie wierzę.
A co, udało ci się, czy nie?
Co? Nie.
Udało? Ja nie.
Na Mati tobie jak idzie?
Sorry, bo przypadkiem <laughs>
O, Mati...
Świetnie.
wcisnąłem.
Mati... A, Mati oczywiście zdobył checkpoint nielegalnie, super.
Bo przejechałem, tak znaczy wypadłem za drugą stronę, już tam byłem.
Mm, dobra, dobra, ale nie, nie musisz się tłumaczyć, dobrze?
Nie muszę.
Oczywiście.
Pewnie, że nie muszę.
No.
Ja nie widziałem, ja przełączyłem na Matiego w momencie, kiedy, kiedy stał na checkpoincie.
Ale ja, ja widziałem, ja widziałem u siebie, o, także...
Kiedy stał na checkpoincie, ale nie widziałem, jak tam doszedł, ani, ani czemu.
Ja widziałem, także pluję na niego.
Ale na, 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 na obronę...
Dobra, wiesz co, osoba, która jest prekursorem robienia czegoś takiego, nie powinna się odzywać w ogóle.
Ale na obronę Matiego muszę powiedzieć, że Mati raz to zrobił legalnie razem ze mną i widziałem i mogę potwierdzić, więc Mati już jedzie
Dokładnie tak.
Super, na, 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 naprawdę, je,
drugi raz.
Dokładnie tak.
je, jestem tak podekscytowany.
To Mati, to, to poczekaj przed metą i żeby sobie przejechali chociaż raz.
Dobrze, oczywiście.
Na pewno poczekaj, ja już po prostu to tak widzę, jak czeka Mati.
Jezu.